Jérôme Le Banner jest doświadczonym zawodnikiem. Jak doszło do podpisania kontraktu z tak znakomitym zawodnikiem?
Rzeczywiście były trudności z lokalizowaniem jakby menadżera, bądź też osoby, która odpowiada i będzie reprezentowała Jérôme'a Le Bannera w trakcie podpisywania kontraktu, czy tam uzgadniania szczegółów. No jak się okazało, było parę osób, które nagle chciało reprezentować Jérôme. Bardzo często się dzieje nie tylko w MMA, ale w ogóle w sportach walki, że zawodnicy do końca sami nie wiedzą, że są reprezentowani przez jakieś tam postacie. 2 miesiące w sumie zajęło no to, żeby ustalić tak naprawdę właściwą osobę, no i jakieś tam uzgodnienia dotyczące samych zapisów, wiesz, kontraktowych, wizerunku, pieniędzy, ilości walk, rund i tak dalej, przeciwników i tak dalej. Więc
Jest to spory progres dla Federacji KSW. Kogo możemy w najbliższej przyszłości zobaczyć na waszych ringach?
no, nie chcę mówić specjalnie, bo to są wszystkie wiesz, rzeczy, które tak naprawdę ogrywamy promocyjnie i robimy z tego, jak widzicie, jakąś tam no, gag promocyjny i chcemy, żeby o tym mówiono, nie tam za kulisami, tylko oficjalnie w obliczu mediów i w obecności mediów, więc jakby no, te rzeczy na bieżąco pokazujemy. My tak naprawdę chwalimy się już, jeżeli można użyć takiego słowa, tym, co już mamy podpisane, bądź też mamy dogadane. Nie wyprzedzamy faktów, oczywiście o różnych przeciwnikach możemy rozmawiać, natomiast podpisani to są ci, którzy przyjeżdżają, możemy się wylegitymować podpisaną kartką papieru.
Czy dojdzie do rewanżu między Maciejem Jewtuszko a Arturem Kornikiem Sowińskim?
Ciężko teraz wyrokować, oczywiście no tam jest dużo głosów, że to była walka, także dużo zostało jakby niedopowiedziane w tej walce, że niby fart trochę dla Kornika. Ja nie uważam, no po prostu każda walka ma jakąś tam swój plan, grę, i która no tak się zakończyła. Wygrał tą walkę bezsprzecznie, odkryciem tamtej gali zdecydowanie okazał się Kornik. Teraz no zobaczymy, jak sobie jeden i drugi poradzi, bo jeden i drugi będzie walczył teraz na KSW 18 w Płocku. Zobaczymy, jak tam panowie, jaką formę reprezentują. Może się okazać, że tam za rok rzeczywiście będzie znowu tego typu, nie wiem, też w mojej Macieja głowie Kawulskiego Macieja, bo tych Maciejów coraz więcej w koło.
plan, żebyśmy po prostu zostawili ich ponownie. Ale rzeczywiście jest taki niedosyt, jakby, jeżeli mogę mówić takiej opinii rynkowej.
Rozumiem. Czy kiedykolwiek jeszcze będziemy mieli szansę obejrzeć Niko Puhakę na waszych ringach?
No myślę, że nie. Myślę, że nie. Dwukrotnie próbowaliśmy sprowadzić Niko. Pamiętajmy o tym, że to my przedstawiliśmy Niko Puhakę fanom polskim. On u nas bił się trzykrotnie. No niestety po prostu za dużo ciemnego, czarnego PR-u wokół tego chłopaka krąży. Nikt do końca nie wie, co on tam robi, czego nie robi. My też nie oceniamy, niemniej jednak no jest duże lobby, które no trochę wyklucza jakby Niko z jakichś startów w KSW. Mówimy tu nie tylko o jednej z gazet, mówimy tu o w ogóle szerszym aspekcie, gronie mediów, fanów, sponsorów, prezydentów i tak dalej. No jest po prostu duża niechęć wobec tego zawodnika. No wiem, bo są jakieś takie absurdalne zarzuty, że to my nie chcemy jakby zawodnika wpuścić na ring. No chciałem przypomnieć, że to 3 razy on u nas się bił i to my go przedstawiliśmy polskiej publiczności. Ja nie mówię, że my go jakby odkryliśmy, natomiast w Polsce bił się on u nas jako pierwszy. No niestety on sam sobie trochę zaszkodził swoją przeszłością. No my nic nie jesteśmy w stanie teraz tego zrobić. Dwukrotnie, powtarzam, chcieliśmy go sprowadzić, dwukrotnie odbiliśmy się o mur. Nawet zresztą no teraz była dość niefajna sytuacja, bo ogłosiliśmy tą walkę, a 2 tygodnie później, czy nawet krócej, musieliśmy niestety ją odwołać. Mówię, no nie patrzcie tu, że to jest jakaś nasza niechęć albo jakaś dziwna polityka. No, to są pewne warunki, z którymi nie możemy walczyć.
Ostatnio pojawiły się informacje odnośnie kolejnej walki Mameda Chalidowa. Federacja zaprzeczyła tym doniesieniom. Czy mógłby pan się ustosunkować?
No tak, no bo jakby to, że Hector Lombard jest jednym z jakby naszym faworytem, jeżeli chodzi o zestawienie Mamed-Hector przy najbliższej gali, natomiast ma wiążącą umowę z Bellatorem. Z tego, co czuję, to tam po prostu Bellator trochę nie może się porozumieć z samym Hectorem. Z tego, co wiem, oddzielnie jakby zarówno Hector, zarówno Bjorn z Bellatora chcą, natomiast ich wewnętrzne interesy chyba trochę tam są specjalnie dogadane. Wiąże się to z tym, że po prostu Hector jemu się skończył, czy też lada chwila się skończy kontrakt i tam po prostu są jakieś no, napięcia, więc jakby walkę o tyle no, nie możemy potwierdzić, ponieważ nie mamy podpisanej żadnej umowy. Wymieniliśmy jakąś tonę maili, telefonów, wykonałem z właścicielem Bellatora. Wszystko jest na dobrej drodze, natomiast na dzień dzisiejszy po tej doniesieniach muszę powiedzieć, no walki no nie ma, bo nie ma nawet jej na papierze, więc tak rozmawiamy, ale rozmawiamy z wieloma różnymi przeciwnikami, nie tylko do Mameda.
Tak, niezaprzeczalnie Jan Błachowicz jest jednym z najlepszych zawodników MMA w Polsce. Czy jest szansa, abyśmy mogli zobaczyć go w jakiejś zagranicznej organizacji?
No tak, no jak zresztą możecie też sobie bardzo pewnie szybko i sprytnie znaleźć maila do Joe Silva, który jest matchmakerem w UFC i zapytać jego Jana Błachowicza, to tu kładę swoją głowę, on wie, kto prowadzi jego tematy, Janka z naszej strony i że doskonale zna postać Błachowicza. Na dzień dzisiejszy nie ma otwartego miejsca jakby dla Janka w tej kategorii wagowej, tak? Jakby może Janek był cięższy, chudszy, to może by było. No nie polemizuję z tym, na 93 kilo, no po prostu mają, nawet teraz do Sztokholmu staraliśmy się, żeby Janek walczył, no ale już też mają jakby fight card prawie zamknięty, tam chyba dwóch walk, no ale mówię, nie w tej kategorii wagowej, ale może wejdzie Strikeforce, zobaczymy. To jakby to pytanie bardziej dotyczy tego, i chcę odpowiedzieć, że my jako federacja nie będziemy blokować i nie blokujemy, bo mówię, Janek ma korespondencję całą, widzi z UFC, jak ona wygląda, więc my walczymy o to, żeby Janek zawalczył w UFC. Tyle powiem, nie ma tu żadnej naszej złej woli, to jest już bardziej nasz kolega niż tylko po prostu biznesowa relacja, więc jakby tyle.
Dziękuję bardzo, życzę udanego 2012 roku.
Dziękuję bardzo.